Jako że figurek od McFarlane Toys jest u mnie trochę, no to aż dziwne, że nie było u mnie figurek powstałych w kooperacji z Blizzardem z World of Warcraft. Jak tylko wyczaiłem ten fakt na Dystrykcie Zero, to stwierdziłem, wow, ktoś tu ewidentnie wiedział, że gdzieś dzwoni, ale nie wiedział, w którym kościele. Więc zerkniemy sobie dzisiaj, jakie są owoce tej współpracy. No niestety nie zrobili póki co Taurena, więc jakby no wybór mam ograniczony. Padło na wojownika slash paladyna, o tym za chwilę. Pierwsza rzecz, macie trzy jakby jakości tych figurek, w sensie chyba różne ilości nakładów. Generalnie powszechna, rzadka i epicka, nawzorowane na jakości przedmiotów z gry. Różnią się głównie kolorami elementów i nie jestem w stanie powiedzieć, że te rzadsze są, nie wiem, ładniejsze czy coś. Przy okazji stwierdzono, że zabijamy dwa ptaki jednym kamieniem, no bo to będzie jednocześnie Warrior i jednocześnie Paladyn. No bo gracze najwyraźniej lubią kustomizację, więc damy im kustomizację. No dobra, otwieramy. Mamy taki kartonik w formie dioramy ze Stormwindem, albo jak to woli Wichrogrodem, żeby sobie postawić figurkę, opis rasy, no i no, logo Alliance. Pierwsza rzecz, tak, to są statuetki, a nie figurki, więc możecie sobie customizować, ale nie możecie ich ruszać, <laughs> hehe. Detale wykonania tego piechura muszę przyznać, no bardzo ładne, tego się nie jestem w stanie przyczepić. Mamy mieczyk i tarczę, wyposażmy naszego zawodnika. No dobra, footman jak ta lala, natomiast sprawdźmy drugi wariant. No i dobra, to jest teoretycznie paladyn, natomiast no, muszę się przyczepić paru rzeczy. We wszystkich wariantach kolorystycznych on ma ten sam hełm, w sensie Judgment Armor i te e, słynne naramienniki z tego samego setu, e, tieru drugiego, klasycznego. Natomiast no, dalej ma y, nogi po prostu zwykłego piechura. Typowy Judgment Armor miał, y, no nie wiem, ze zbroi płytowej sukienkę czy coś. Rozumiem, że na ołtarzu międzyklasowej uniwersalności poświęciliśmy y, trochę indywidualnych cech, natomiast jeszcze większą zagadką są dla mnie kolorystyki tych zbrój paladyna. No bo prawda jest taka, że w żadnej z trzech dostępnych opcji to nie jest ta kolorystyka, która jest oryginalną kolorystyką Judgment Armor. Dobra, bo mamy jeszcze coś takiego, czyli <laughs> naklejki z przymierzem, ikonką wojownika i ikonką paladyna. No okej. To mało brakowało, bym wyrzucił, bo to jest, jak rozumiem, includes mystery weapon, więc sprawdźmy mystery weapon, jaki dostałem. Wow! To jest w zasadzie całkiem ciekawe. No dla tych, co by nie wiedzieli, to jest Ashbringer.
Jedna z bardziej kultowych broni z waniliowego Warcrafta. Wszyscy jej szukali. Pamiętam, jak niektórzy łowili całe dnie, bo podobno dało się go wyłowić, ale potem Blizzard potwierdził, że nie ma go w grze, więc e, wszyscy w sumie tracili czas. Jakkolwiek nie jestem fanem statuetek i kwestie kolorystyczne dalej mi nie pasują, no to ten Ashbringer troszkę tak jakby skradł moje serduszko. Pozostaje pytanie, jaką figurkę sprawdzamy następną. Obstawiam, że nie Undeada, ponieważ do Undeadów nie mam nic, w szczególności szacunku za ten cały szajs, który odstawiają tam w swoich piwnicach i zwykle są z nimi problemy, no ale to tak swoją drogą, małżeństwa z rozsądku w ramach hordy to jednak jest długa tradycja.